Chyba każdy z nas jako dziecko uczył się modlitwy rozpoczynającej się od słów Aniele Boży, stróżu mój. Doświadczenie pokazuje, że jest to jedna z pierwszych modlitw, których się uczymy, najczęściej za sprawą naszych babć, czasami za sprawą rodziców. I tak jak szybko się jej uczymy, tak szybko spychamy ją do świata dzieciństwa razem z bajkami, kolorowymi obrazkami i jako dorośli rzadko do tej modlitwy wracamy. Wydaje nam się, że Anioł_Stróż to kwestia kolorowych obrazków, takich trochę cukierkowych, gdzie mamy parę dzieci nad mostem z, pory-, z powyrywanymi fragmentami przęseł i anioł za nimi broni je przed niebezpieczeństwem, <clears throat> które przed nimi czyha. Ale Kościół dzisiaj mówi nam bardzo jasno, że aniołowie stróżowie są darem nie tylko dla dzieci do pewnego momentu życia, ale dla każdego człowieka na całe jego życie. I dla dziecka, i dla dorosłego. I dla ludzi prostych, i dla mocno wykształconych, i dla zdrowych, i dla chorych, i dla wierzących, i dla tych, którzy Boga dopiero szukają, albo którzy nawet nie chcą Go szukać. Pan Bóg w swoim miłosierdziu, w swojej opatrzności i mądrości postawił przy każdym z nas anioła, osobowego ducha, stworzenie przewyższające doskonałością wszystkie stworzenia widzialne, obdarzone rozumem i wolną wolą. Anioł nie jest metaforą jakiejś siły, ale jest osobą, która może podejmować decyzje i która całą sobą kontempluje Boga. O tym, że anioł jest wolny, wiem choćby przez to, że istnieją też anioły, które od Boga się odwróciły, które zwiemy szatanem czy diabłem. W Starym Testamencie, jak widzieliśmy to choćby w dzisiejszym czytaniu, widzimy, że aniołowie towarzyszą ludowi Bożemu. Kiedy Izrael idzie przez pustynię do ziemi obiecanej, Bóg obiecuje mu: oto ja posyłam anioła przed tobą, aby cię strzegł w, w czasie twojej drogi i doprowadził cię do miejsca, które ci wyznaczyłem. Widzimy więc tutaj misję anioła. Ma strzec i prowadzić. I zadanie człowieka. Szanuj go i słuchaj jego głosu.
Nie tylko znak ognistego słupa czy obłoku towarzyszył Izraelitom, ale towarzyszył im niewidzialny wysłannik Boga, dzięki czemu nie byli na pustyni sami. I my na pustyniach naszego życia, w pustyni choroby, samotności, trudnych wyborów, pokus, które nas otaczają, nie jesteśmy sami. Ale mamy przy swoim boku anioła, którym Pan Bóg dał rozkaz, aby nas strzegli na wszystkich naszych drogach. I powtarzaliśmy to w refrenie psalmu. Kazał aniołom, aby strzegli Ciebie. Nie poprosił ich grzecznie, ale wydał rozkaz, któremu oni mają być posłuszni i któremu są posłuszni. Aniołowie są przy nas, ale równocześnie, jak mówi Ewangelia, są przy Panu Bogu. Aniołowie ich wpatrują się zawsze w oblicze Ojca, który jest w niebie. Zatem łączą nasz świat ziemski z tym światem niebieskim. I każdy ma swojego. Tak bardzo Pan Bóg nas ukochał, że te najdoskonalsze z bytów duchowych yy, przyporządkował każdemu z nas. I nie ma człowieka, o którym Pan Bóg by zapomniał, któremu by nie dał swojego anioła, którego by zostawił samego. Ale możemy się zastanowić, dlaczego Pan Jezus mówi o małych, mówiąc o tym, że aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca. Dlaczego w ogóle wstawia nam dziecko jako wzór i dlaczego tak bardzo Anioł_Stróż nam się z tym dzieckiem kojarzy? Dlatego, że dziecko jest proste. Jeśli dziecko usłyszy, że ma swojego anioła stróża, do którego się ma modlić, to nie będzie kombinować. Może czasem zapyta się, jak on może wyglądać, albo będzie próbowało go sobie jakoś wyobrazić, ale będzie ufało mamie, babci, temu, kto go wprowadza w świat duchów niebieskich, że tak jest. Że ma anioła i będzie się do niego modlić. Prosto z serca, tak jak się nauczy. Nawet jeśli czasem zamiast stróżem nazwie go strusiem. To będzie szczere. Będzie płynęło z prostoty dziecięcej wiary.
I w tym mamy dzieci naśladować. Nie w naiwności, ale w ufności i w otwartości na to, co Pan Bóg nam daje. I możemy siebie zapytać, czy w ogóle mamy jakieś doświadczenie aniołów w naszym życiu? Czy mam jakąś relację ze swoim aniołem stróżem? Przykłady świętych pokażą nam, że te relacje mogą bardzo ciekawie wyglądać. Święty Ojciec Pio widywał swojego anioła stróża, rozmawiał z nim i prosił go, aby przekazywał konkretne intencje bezpośrednio Panu Bogu. Święta Faustyna w dzienniczku świadczy o tym, że anioł stróż towarzyszył jej zawsze w jej podróżach i w modlitwie. Święta Gemma Galgani, prosta dziewczyna z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, żyjąca we Włoszech, w miejscowości Lucca, miała bardzo nietypową relację z aniołem stróżem, bo traktowała go jako swojego listonosza. Kiedy miała coś do przekazania swojemu spowiednikowi, odkładała przygotowane listy do specjalnego pudełka w swoim pokoju, modliła się do anioła stróża, aby je dostarczył do spowiednika. Rano tych listów nie było. A spowiednik, kiedy je czytał, odnajdywał w tych listach odpowiedzi na pytania, które chciał zadać, ale jeszcze nie zdążył tego zrobić. To przykład Trójki Świętych pokazuje nam, że traktowali aniołów stróżów jako kogoś bardzo realnego i może nam będzie brakowało tak mocnej wiary, żebyśmy aż takiego działania aniołów stróżów w naszym życiu doświadczyli. Ale może mamy takie sytuacje, kiedy chcieliśmy coś powiedzieć, zrobić, coś nas powstrzymało, zatrzymało przed jakimś działaniem i to w mniejszym czy większym stopniu nas ocaliło. Może tak było. I nie był to przypadek, ale to był anioł stróż. Tylko czy ostatecznie zadaniem anioła stróża jest bycie naszym listonoszem, czy naszym prywatnym ochroniarzem? Nie. Bo największą tragedią w naszym życiu niekoniecznie będzie to, że stanie nam się krzywda jakaś fizyczna. Ale podstawowym, podstawową przestrzenią, w której aniołowie stróżowie mają nas strzec, jest droga do zbawienia. I tam możemy pójść poranieni fizycznie, yy, nawet z niecałym swoim ciałem, ale ważne, żeby z duszą wolną od grzechu.
Możemy ze szwankiem. I aniołowie są po to, żeby dojść, doprowadzić nas duchowo do tego celu, nawet jeśli ciało ucierpi. Stąd musimy, go, musimy swojego anioła stróża szanować i słuchać. Tak jak Izraelici anioła na pustyni. Słuchaj jego głosu, a będę nieprzyjacielem twoich wrogów. A to już jest potężna obrona. Jeszcze większa niż anioła. Mieć po swojej stronie Pana Boga, który będzie pokonywał tych, którzy nam zagrażają, który będzie walczył o nas, za nas, po to, abyśmy osiągnęli cel ziemi obiecanej, czyli niebo. Ale musimy słuchać głosu anioła. Jak? Raczej go nie zobaczymy. Raczej nie usłyszymy bezpośrednio do ucha podpowiedzi, jak to nieraz w kreskówkach widać. Ale mogą to być delikatne natchnienia, pragnienie dobra, jakaś ostrożność, niepokój wobec czegoś złego. Nieraz głosem anioła stróża będzie szept sumienia, fragment z Pisma Świętego, może jakieś słowo usłyszane od drugiego człowieka, które Pan Bóg natchnie. My przez wiarę już teraz uczestniczymy bowiem we wspólnocie z naszymi aniołami. I mogą przez nas przemawiać, tak jak my możemy razem z nimi Pana Boga wychwalać. Zauważcie, na koniec każdej prefacji we mszy świętej, przed śpiewem Święty, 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 ksiądz zauważa, że my razem z aniołami, archaniołami, ze wszystkimi chórami niebios wysławiamy Boga wołając. A w pierwszej modlitwie eucharystycznej, tuż po przeistoczeniu, będziemy zresztą za chwilę prosili Pana Boga, aby Jego święty anioł zaniósł ofiarę na ołtarz w niebie przed oblicze Jego majestatu. Żeby wziął ofiarę, czyli nie tylko chleb i wino, ale przede wszystkim nas, którzy przyjmując te dary, mamy otrzymać pełnię błogosławieństwa i łaski, czyli zbawienie. Czy potrafimy w ten sposób spojrzeć na obecność aniołów? Obyśmy od dzisiaj potrafili. I może warto też będzie wrócić do tej prostej dziecięcej modlitwy i odmawiać ją ze zrozumieniem, bo ta modlitwa jest całkiem mądra.
Zaczynamy od słów: Aniele Boży, stróżu mój. Zwracamy się do kogoś konkretnego, do istoty duchowej, którą Pan Bóg mi dał jako wyraz swojej troski o mnie. I ja nie jestem własnością tego anioła, ale ten anioł jest dla mnie. Posłany po to, abym nie był sam na drodze do zbawienia, aby ktoś mnie na tej drodze strzegł. I prosimy go, Ty zawsze przy mnie stój. Zatem wierzę, że jest On przy mnie obecny nie tylko w chwili modlitwy, ale w każdym momencie. Rano, wieczorem, w dzień i w nocy. Że nie ma takiej chwili naszego życia, która byłaby zostawiona bez opieki Anioła Stróża. I wiedząc to, że On zawsze jest przy nas, znowu prosimy, by nam był zawsze ku pomocy. By nie tylko był, ale by działał. By nas chronił przed złem i niebezpieczeństwem, ale by także podsuwał nam natchnienia i prowadził nas w stronę dobra, w stronę właściwych decyzji. Bo wiemy, że sami nie zawsze będziemy je dobrze podejmowali. I prosimy, broń mnie od wszystkiego złego. Zło jest realne. W postaci grzechu, pokus, niebezpieczeństwa, działania złego ducha. Proszę więc anioła, który jest bytem doskonalszym, aby mnie chronił. Ciało od wypadków i duszę od grzechu. W innych wersjach yy, mówi się strzeż duszy ciała mego. Czyli prosimy o to, aby anioł stróż czuwał nad całym naszym istnieniem, tym doczesnym i tym wiecznym. Po co? Żeby zaprowadził nas do żywota wiecznego. Celem anioła stróża i prośbą, o którą modlimy się w tym prostym tekście, nie jest to, żeby być wolnym od wypadku czy od choroby, ale żeby dojść do nieba. I wtedy, kiedy będziemy trzymali się naszych aniołów jako przewodników do wieczności, możemy ufać, że oni przeprowadzą nas przez bramy śmierci bezpiecznie, prosto w ramiona Boga. I zobaczcie, w tej prostej, dziecięcej modlitwie mamy głęboką treść teologiczną. Pochodzenie aniołów od Boga, ich osobistą więź z każdym człowiekiem, ich stałą obecność, troskę o duszę i ciało, obronę od złego i prowadzenie do życia wiecznego.
Odgrzejmy sobie ten tekst w naszych głowach i przeprowadźmy go z głowy do serca. Bo każdy z nas obok siebie ma anioła, którego ma szanować i którego ma słuchać. I któremu ma ufać jak dziecko, które ufa swoim rodzicom, że to, co robią i to, gdzie je prowadzą, jest dla nich dobre. A wtedy, kiedy przyjdzie dzień naszego przejścia do świata niebieskich duchów, anioł, który na ziemi strzegł nas przez całe nasze życie, weźmie tak jak Rafał Tobiasza za rękę i przeprowadzi nas na drugą stronę do miejsca, które on dobrze zna, które jest dla nas przygotowane, gdzie będziemy mogli wpatrywać się bez końca w oblicze Ojca, który nas kocha i jest z nami na wieki. Amen.